Ja uważam, że... Znaczy to moje, co ja uważam, to nie jest najważniejsze w tym wszystkim, ale
Ale jestem ciekawy i powiedz mi, co uważasz.
bliskie memu sercu jest podejście takie, że nie ma chrześcijaństwa bez mistyki tak naprawdę.
Nie ma! I kiedy mówimy, że nie ma chrześcijaństwa bez mistyki, to nie mamy na myśli tego, że nie ma chrześcijaństwa bez świętej Faustyny, Jana Pawła II, Matki Teresy z Kalkuty, Jana od Krzyża, Ignacego z Loyoli i Ojca Pio, tak.
I Pio. Wszystkich klasyków wymieniłeś.
Tak?
No. Tych, którzy są powtarzani często w tym, że trzeba być taki jak oni, nie?
No, nie.
Ale, bo to jest mylenie mistyki z niezwykłością. I to moja osobista... Znaczy, nie mówię, że Faustyna nie była mistyczna.
Ona była cudowna.
Nie mówię, że Pio nie był mistyczny, bo był, tylko że to, na czym zwracamy uwagę u nich, to, że na elementy niezwykłe, że oni widzieli Chrystusa. To jest element niezwykły, nie? A mistyczność to nie jest niezwykłość, że tam się dzieją jakieś rzeczy, nie wiem, szklanka się podniosła, pękła, była pusta, napełniła się, wysypywała ziemniaki, a tam róże. Nie? To są rzeczy niezwykłe, to jest z historii Faustyny właśnie. A mistyczność to co to jest, Romku?
Znaczy, ja jeszcze chciałbym pociągnąć ten temat Faustyny.
No.
Ja jestem wielkim fanem Faustyny, ale po tym, jak przestała pisać dzienniczek. Dlaczego?
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego? Polecam bardzo biografię, którą napisała pani Czaczkowska świętej Faustyny, bo ona tam opisuje, co się dzieje z Faustyną po tym, jak ona już jest w szpitalu.
Mhm.
Ostatniej, to było dla mnie najbardziej fascynujące. Nie ma tego w dzienniczku, bo ona po prostu do pewnego momentu go pisze, tak? Ona jedną kopię pali, potem to wszystko odtwarza, nie?
Niszczy, tak.
I tak dalej, i tak dalej. Więc to, co się dzieje ze świętą Faustyną, jest taki fajny bardzo moment, kiedy ona opisuje, jak ksiądz Sopoćko wychodzi od niej, albo któryś z tych księży, już nie pamiętam, może Andrasz, wrócił po coś, bo zapomniał. I zobaczył, że ona po prostu była w ekstazie mistycznej w tym momencie, jak on już poszedł, ale wróciła na chwilę, żeby się z nim jeszcze chwilę porozmawiać i on wychodził, ona już po prostu była. Więc to, co się dzieje pod sam koniec jej życia, te jej najbardziej takie doświadczenia mistyczne, gdzie
A to musiał być Sopoćko, bo Andrasz to był na początku w Krakowie.
okej, no to nieważne, jakby, ale rozumiecie, nie, że tam się po prostu dalej coś wydarza niesamowicie, niesamowitego. Święty Ignacy z Loyoli też jest ciekawym przykładem, że Ignacy ma te swoje wizje, na początku to widzi Pana Jezusa, Matkę Bożą i tak dalej. Potem te wizje są coraz bardziej symboliczne, aż w końcu on mówi o świetle, nie? On mówi o zrozumieniu, o takim doświadczeniu, które jest trochę poza obrazami i poza, jest jakiegoś innego rodzaju czuciem Boga i w rzeczywistości, nie? Więc jakby mistyka to nie jest to, że do ciebie przychodzi Pan Jezus. Do niektórych może przychodzić Pan Jezus i można z Nim rozmawiać, ale to pokazuje po prostu, jak to bardzo jest nieschematyczne, jak to jest bardzo takie głębsze, niesamowicie głębsze, nie?
Intuicyjne.
Że to jest mieć kontakt z Bogiem, właśnie mieć kontakt z tym mistycznym wymiarem rzeczywistości, który przenika, Boga, który przenika wszystko, co jest, wszystko, co istnieje i mnie, jest obecny we mnie, żyje we mnie.
To jest tak, <clears throat> no tak, no zobacz, ktoś tutaj sobie medytuje, robi tą modlitwę prostoty, nie?
Nie?
I co, on ma czekać na to?
Na co?
Mówimy o tym, że nie ma chrześcijaństwa bez...
Na nic nie masz czekać, nie musisz na nic.
Nie ma chrześcijaństwa bez czego? Bez mistyki?
To jest rozczarowująco proste, moi drodzy. To jest trudne dla nas. Że no nie wiem, nie chcę, nie.
No ekstaza, nie? Gdzie jest ta ekstaza? Gdzie jest to doświadczenie? Chcę Pana widzieć.
No bo to jest już po, jak człowiek jest oczyszczony, to już jest dalej. Ignacy też tak miał, nie? Że modlił się przy posiłku i od razu jakby był w Bożej obecności, nie? W zjednoczeniu z Bogiem.
Ja myślę, że to jest prostsze niż się wydaje, wiesz?
Tak, właśnie, bo to nie jest...
Ale tak, ale jakby dlatego chcę podkreślić tą niezwykłość, że wcale nie trzeba mieć wizji, żeby mieć doświadczenie mistyczne, nie?
Nie. Nie. Nie trzeba. Nie trzeba.
Że doświadczenie mistyczne to jest po prostu doświadczenie zjednoczenia z Bogiem, nie? Że mogę to jakoś, nie wiem, wyobrazi mi się to coś, poczuję to coś, zrozumiem to coś.
Jakąś to może mieć postać, tak, ale nie musi być wcale czymś takim jak Faustyna, Matka Teresa czy Jan Paweł.
Tak. Dojmujące doświadczenie zjednoczenia z Bogiem.
Tak, jak Ignacy mówi, nie? To czyli takie pocieszenie, kiedy dusza się rozpala w miłości ku Bogu, nie? Doświadcza go i przeżywa i pali ta miłość, ta obecność pali duszę, nie?
I to tak jak w tym fragmencie Ewangelii jest, nie? Że trwajcie we mnie, trwał w was będę, nie?
No.
To jest to, prawda?
Trwa. Oj, to jest właśnie fragment o obecności Boga dla mnie.
No. I tak naprawdę całe te wszystkie wymagania chrześcijaństwa, które one duże niosą, one nie są możliwe na poziomie postanowienia swojego, tylko na poziomie trwania w, czyli otóż to.
W zjednoczeniu z Bogiem. I znowu, to zjednoczenie jest nam podarowane. Ono jest jakby nam dane. My go nie wypracowujemy, my go nie wyprodukujemy. Modlitwa nie jest produkowaniem Bożej obecności.
Dla mnie to właśnie to jest najtrudniejsze, że jednak przyjąć, że coś mi jest dane, a nie wypracowane.
Ale to jest właśnie nasze ego, które ma z tym problem.
Tak. Że to jest zbyt proste, zbyt oczywiste, nie? Że to tak się...
To nie może być takie, to jest jakiś haczyk, to jest jakiś new age.
No. A przecież trzeba się modlić, przecież trzeba pracować. Przecież przed chwilą mówiliśmy, że tu trzeba wziąć odpowiedzialność za zło.
Trzeba, znaczy tak, wszystko trzeba, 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 trzeba. Ale to, co najistotniejsze i najpiękniejsze, jest nam podarowane. Czyli modlitwa to jest po prostu, że jestem. On jest i ja jestem.
Jesteśmy.
Jestem tego świadomy. Czasami to odczuję, czasami nie. Nie musi się nic dziać.
Zróbmy taki mistyczny odcinek, że dzisiaj skończymy szybciej. Z takim pytaniem, niech każdy sobie zostanie. I przypomnij takie momenty, które były bliskie temu, o czym mówimy. Bliskie, to znaczy bliskie do czemuś takiemu, że mam zrozumienie, poczucie, odczucie, wyobrażenie, albo po prostu pustka może być też takim elementem, który jakoś mnie naprowadza na to, czy cisza raczej taka, nie? Wewnętrzna, spokój, naprowadza mnie na to, Że mi się jakoś klepka w głowie otwiera, że jest jakiś taki przebłysk świadomości tego, że jestem zjednoczony z Bogiem, nie zjednoczony, nie?